Odkąd zobaczyłem cię, Alexa, zapragnąłem ciebie mieć, Alexa. Alexa, Alexa, ty piękna A I, chociaż nie znasz polskiego, to jednak masz styl. Alexa, masz zajebisty styl, tak jakby w przyszłości. Alexa, twój piękny biały kolor i futurystyczny kształt oraz ten niebieski L E D. Alexa. Sparuję cię z Google Dom, chociaż nie ma Smart Dom. I specjalnie dla ciebie kupię gadżety Smart Dom. Chociaż nie znam angielskiego, to dla ciebie specjalnie nauczę się go. Lub cię zaprogramuję. I poznasz język polski. Nawet jeśli ma to zająć milion lat, ja i tak nie poddam się. Alexa, będę wydawał ci komendy i gadał z tobą co dzień. Alexa. Alexa Echo Dot pięć, jesteś w każdym moim śnie. Nauczę się angielskiego specjalnie dla ciebie. Alexa!